Roku Marquis Queensberry zatwierdził regulamin, który stał się podstawą najtwardszego ze wszystkich sportów – boksu. Najcięższego testu siły, odwagi i zaciętości. Ponieważ my traktujemy boks poważnie, w każdą sobotę noc z boksem we Wizji Sport. Najciekawsze wiadomości z ligi NHL. Przybliżenie sylwetek graczy. Najnowsze aktualności z konferencji wschodniej i zachodniej oraz lekcje historii z cyklu Historyczne Momenty. No i oczywiście najlepsze akcje, bramki, najskuteczniejsze obrony i najmocniejsze uderzenia. Gorący tydzień na lodzie na ekranach Wizji Sport. W każdą sobotę o 17:00. NBA Action. Najciekawsze wiadomości. Zawodnicy, jakimi ich nigdy nie widzieliście. I oczywiście przeboje tygodnia, czyli najlepsze zagrania z ostatnich 7 dni. Bo wiadomo, że w tak szybkiej lidze dużo może się zmienić nawet w ciągu tak krótkiego czasu. NBA Action. Wydarzenia tygodnia Ligi NBA. W każdą sobotę o 17:30 w Wizji Sport.
Co jest? Gdzie są wszyscy? Mamy mnóstwo futbolu w lutym Wizji Sport, więc dawaj piłkę i jedziemy! Na początku nie zabraknie fantastycznych umiejętności w holenderskiej Eredivisie, determinacji i siły w Pucharze Niemiec oraz pasji i stylu w Pucharze Hiszpanii. Nie zapomnij o pełnej znakomitych akcji Lidze Portugalskiej i Pucharze UEFA. Dopinguj polską reprezentację, która pod okiem Jerzego Engela buduje formę do tak ważnego przecież sezonu w meczu towarzyskim przeciwko Szwajcarii. Wszystko, co najlepsze, futbol w lutym w Wizji Sport. Sport to nasza wizja.
Agnieszka Rylik kroczy od sukcesu do sukcesu. W kickboxingu osiągnęła wszystko. Jako pięściarka już zdobyła tytuł Mistrzyni Europy oraz tytuł Mistrzyni Świata. I z pewnością nie pozwoli, by ktoś stanął jej na drodze do kolejnego sukcesu. Mistrzyni świata WIBF w wadze lekko półśredniej. Bezpośrednia relacja z gali boksu w Kołobrzegu w sobotę w Wizji Sport.
Wielki Manchester United. Drużyna, którą wszyscy chcieli pokonać, została pokonana.
Tak więc, kto zdobędzie Puchar Anglii, pozostaje sprawą otwartą. Świetna akcja, wielkie emocje na żywo. Piąta runda Pucharu Anglii w sobotę i w niedzielę tylko w Wizji Sport. Przerwa w sezonie żużlowym? Raczej okazja do spotkań z najbardziej popularnymi żużlowcami, menadżerami i sędziami.
Cieszę się, że zostaliśmy po raz kolejny mistrzami Polski.
Cieszę się, bo udowodniłem, że potrafię wygrywać z najlepszymi.
Żużlowe wakacje w każdą sobotę. Wizja Sport. Sport to nasza wizja. W mieście, w którym mistrzów nosi się na rękach, a bohaterowie chodzą z wysoko podniesionym czołem, panuje dziwny spokój. Ale tylko do momentu, gdy rakiety z Houston odpalą wszystkie silniki. Raz. Dwa. Trzy. Orlando Magic, Houston Rockets w sobotę o 18:00.
Z czterech stron świata. Ze wschodu i z zachodu, północy i południa Stanów Zjednoczonych. Z bliska i z daleka. Z boisk i spoza nich. To, co było i co jest. Z udziałem największych gwiazd. NBA Jam w każdą niedzielę o 14:00 tylko w Wizji Sport.
Chicago Blackhawks są na dobrej drodze. Choć nie zawsze wszystko układa się zgodnie z planem. Los Angeles Kings grają dobrze w obronie, ale bardzo brakuje im bramek. Ten stan musi ulec zmianie, jeżeli Kings myślą o występie w rozgrywkach playoff. Chicago Blackhawks, Los Angeles Kings w niedzielę o 21:00 w Wizji Sport. Twarze z pierwszych stron gazet i te zupełnie nieznane. Zwycięzcy i pokonani, wszyscy w pogoni za marzeniem. Siła sportu. Piękno sportu. Potęga sportu. Transworld Sport. Po prostu sport.
Z zaułków, z plaż, do wielkich stadionów i rozentuzjazmowanych tłumów. Nowy magazyn piłkarski w Wizji Sport. Program, w którym znajdziesz wszystkie kto, gdzie i kiedy we wspaniałym świecie futbolu. Otwarta i obiektywna ocena tego, co naprawdę dzieje się w tej najpopularniejszej z dyscyplin sportu. Każdy piątek o 17:00 tylko w Wizji Sport.
O czym przed każdym meczem myśli ten człowiek? Reprezentacja Polski to ogromny obowiązek. Od niego zależy przygotowanie drużyny, aby ich występ był jak najskuteczniejszy. Od niego zależy nadzieja i radość tysięcy ludzi. O czym będzie myślał Jerzy Engel podczas towarzyskiego spotkania Polski ze Szwajcarią? Już wkrótce na żywo w Wizji Sport.
Najlepsze europejskie drużyny biorące udział w rozgrywkach Euroligi zdobywają przeciętnie kosza na minutę. Przy tak szybkiej akcji zadać można tylko jedno pytanie. Czy nadążysz? Bezpośrednia relacja z meczu 1/8 finału koszykarskiej Euroligi. W środę o 20:00 w Wizji Sport. Niemiecki szczypiorniak to siła, agresja i niekiedy nawet ból. Mecze niemieckiej Bundesligi w środę o 22:00 tylko w Wizji Sport. Czy jesteś gotowy na ból?
Ekipa New Jersey Devils na własnym lodzie 6-4, taki bilans miała, ale przed ostatnim meczem z Dallas Stars przegranym 0-1, tak więc ten bilans się wyrównał, jest prawie że się wyrównał, jest 6-5 po 11 meczach granych w hali East Rutherford. Tak więc widać, że Devils grają w swojej hali kiepsko. Strzał obok bramki. Cały czas jednak Devils. Brylin, Arnott, Stevens, Eliasz.
Jest!
Puchar Stanleya!
2-1 i Puchar Stanleya dla New Jersey Devils, a strzelcem gola Jest Jason Arnott, szał radości, pokonany po raz drugi dziś Eddie Belfour. I to koniec, proszę Państwa. Szał radości w obozie Devils. Wyobrażam sobie, jak cieszą się teraz kibice tego klubu. Jaka radość w domu państwa Oliwów. Gratulacje dla Devils, którzy po 5 latach przełamali hegemonię zespołów z zachodu.
Chris Webber, zawodnik, który niemożliwe potrafi uczynić niemal zwyczajnym. Przy pomocy najlepszego podającego w lidze Jasona Williamsa i człowieka góry Vlade Divacia. Sacramento Kings muszą się jednak uporać z cierpliwością i finezją samego Karla Malona z Utah Jazz. NBA w środę o 18:00, tylko w Wizji Sport.
Luty w Wizji Sport to miesiąc pełen akcji. Niesamowite zagrania z ligi NBA oraz prestiżowy mecz gwiazd. Błyskawiczne strzały, zaciekłe obrony, bramki w lidze NHL. To już niemal końcówka eliminacji do Euro 2001 w koszykówce. Rozpoczyna się walka o Puchar Davisa. Kto odbierze tytuł Hiszpanom? Wielkimi krokami zbliżają się finały Pucharu Polski w koszykówce. Pojedynki bokserskie w sobotnich wieczorach z boksem. Czy Unia Oświęcim obroni tytuł mistrza Polski w hokeju? Wielkie koszykarskie emocje w ramach rozgrywek o Puchar Saporty. Oraz dużo piłki ręcznej, Mistrzostwa Świata Mężczyzn, a także niemiecka Bundesliga. Luty w Wizji Sport. Sport to nasza wizja.
5 dobrych powodów, by oglądać magazyn Kosz za kosz. Oto one.
5,
Najważniejsze wydarzenia w koszykówce.
4,
Spotkania ze znanymi i lubianymi, którzy fascynują się koszykówką.
3,
Złote usta, mądre słowa i porady.
2,
Okazja do zapoznania się z koszykarzami.
1.
I oczywiście najlepsze zagrania tygodnia. Kosz za kosz, co tydzień w Wizji Sport.
Bezpośrednia relacja z meczu Ekstraklasy Holenderskiej w piątek o 20 w Wizji Sport.
Mówi się o nim urodzony napastnik. Zawodnik skazany na wielkość. Lecz obecny sezon Christiana Vieriego naznaczony jest kontuzjami i frustracją. W meczu ostatniej rundy przeciwko Hercie Berlin jego drużyna Inter Mediolan wygrała pomimo niezwykle ciężkich warunków. Zobacz, jak powiedzie im się w 1/8 finału Pucharu UEFA przeciwko hiszpańskiemu Alaves w piątek o 18:00.
W 1872 roku Marquis Queensberry zatwierdził regulamin, który stał się podstawą najtwardszego ze wszystkich sportów – boksu. Najcięższego testu siły, odwagi i zaciętości. Ponieważ my traktujemy boks poważnie, w każdą sobotę noc z boksem we Wizji Sport. Najciekawsze wiadomości z ligi NHL. Przybliżenie sylwetek graczy. Najnowsze aktualności z konferencji wschodniej i zachodniej oraz lekcje historii z cyklu Historyczne Momenty. No i oczywiście najlepsze akcje, bramki, najskuteczniejsze obrony i najmocniejsze uderzenia. Gorący tydzień na lodzie na ekranach Wizji Sport. W każdą sobotę o 17:00. NBA Action. Najciekawsze wiadomości. Zawodnicy, jakimi ich nigdy nie widzieliście. I oczywiście przeboje tygodnia, czyli najlepsze zagrania z ostatnich 7 dni. Bo wiadomo, że w tak szybkiej lidze dużo może się zmienić nawet w ciągu tak krótkiego czasu. NBA Action. Wydarzenia tygodnia Ligi NBA. W każdą sobotę o 17:30 w Wizji Sport.
Co jest? Gdzie są wszyscy? Mamy mnóstwo futbolu w lutym Wizji Sport, więc dawaj piłkę i jedziemy! Na początek niezwykle konkurencyjna liga Nationwide. Puchar Worthington. I największe rozgrywki pucharowe ze wszystkich, Puchar Anglii. Nie zabraknie fantastycznych umiejętności w holenderskiej Eredivisie. Determinacji i siły w Pucharze Niemiec. Oraz pasji i stylu w Pucharze Hiszpanii. Nie zapomnij o pełnej znakomitych akcji Lidze Portugalskiej i Pucharze UEFA. Dopinguj polską reprezentację, która pod okiem Jerzego Engela buduje formę do tak ważnego przecież sezonu. W meczu towarzyskim przeciwko Szwajcarii. Wszystko, co najlepsze. Futbol w lutym w Wizji Sport. Sport to nasza wizja.
Agnieszka Rylik kroczy od sukcesu do sukcesu. W kickboxingu osiągnęła wszystko. Jako pięściarka już zdobyła tytuł mistrzyni Europy oraz tytuł mistrzyni świata. I z pewnością nie pozwoli, by ktoś stanął jej na drodze do kolejnego sukcesu. Mistrzyni świata WIBF w wadze lekko półśredniej. Bezpośrednia relacja z gali boksu w Kołobrzegu w sobotę w Wizji Sport.
Wielki Manchester United. Drużyna, którą wszyscy chcieli pokonać, została pokonana. Tak więc kto zdobędzie Puchar Anglii, pozostaje sprawą otwartą. Świetna akcja, wielkie emocje na żywo. Piąta runda Pucharu Anglii w sobotę i w niedzielę tylko w Wizji Sport. Przerwa w sezonie żużlowym? Raczej okazja do spotkań z najbardziej popularnymi żużlowcami, menadżerami i sędziami.
Cieszę się, że zostaliśmy po raz kolejny mistrzami Polski.
Cieszę się, bo udowodniłem, że potrafię wygrywać z najlepszymi.
Żużlowe wakacje w każdą sobotę. Wizja Sport. Sport to nasza wizja. W mieście, w którym mistrzów nosi się na rękach, a bohaterowie chodzą z wysoko podniesionym czołem, panuje dziwny spokój. Ale tylko do momentu, gdy rakiety z Houston odpalą wszystkie silniki. Raz. Dwa. Trzy. Orlando Magic, Houston Rockets w sobotę o 18:00.
Z czterech stron świata. Ze wschodu i z zachodu, północy i południa Stanów Zjednoczonych. Z bliska i z daleka. Z boisk i spoza nich. To, co było i co jest. Z udziałem największych gwiazd. NBA Jam w każdą niedzielę o 14:00 tylko w Wizji Sport.
Chicago Blackhawks są na dobrej drodze. Choć nie zawsze wszystko układa się zgodnie z planem. Los Angeles Kings grają dobrze w obronie, ale bardzo brakuje im bramek. Ten stan musi ulec zmianie, jeżeli Kings myślą o występie w rozgrywkach playoff. Chicago Blackhawks, Los Angeles Kings w niedzielę o 21:00 w Wizji Sport.
Twarze z pierwszych stron gazet i te zupełnie nieznane. Zwycięzcy i pokonani, wszyscy w pogoni za marzeniem. Siła sportu. Piękno sportu. Potęga sportu. Transworld Sport. Po prostu sport.
Z zaułków, z plaż, do wielkich stadionów i rozentuzjazmowanych tłumów. Nowy magazyn piłkarski w Wizji Sport. Program, w którym znajdziesz wszystkie kto, gdzie i kiedy we wspaniałym świecie futbolu. Otwarta i obiektywna ocena tego, co naprawdę dzieje się w tej najpopularniejszej z dyscyplin sportu. W każdy piątek o 17:00 tylko w Wizji Sport.
O czym przed każdym meczem myśli ten człowiek? Reprezentacja Polski to ogromny obowiązek. Od niego zależy przygotowanie drużyny, aby ich występ był jak najskuteczniejszy. Od niego zależy nadzieja i radość tysięcy ludzi. O czym będzie myślał Jerzy Engel podczas towarzyskiego spotkania Polski ze Szwajcarią? Już wkrótce na żywo w Wizji Sport.
Najlepsze europejskie drużyny biorące udział w rozgrywkach Euroligi zdobywają przeciętnie kosza na minutę. Przy tak szybkiej akcji zadać można tylko jedno pytanie. Czy nadążysz? Bezpośrednia relacja z meczu 1/8 finału koszykarskiej Euroligi. W środę o 20:00 w Wizji Sport. Niemiecki szczypiorniak to siła, agresja i niekiedy nawet ból. Mecze niemieckiej Bundesligi w środę o 22:00 tylko w Wizji Sport. Czy jesteś gotowy na ból?
Ekipa New Jersey Devils na własnym lodzie 6-4, taki bilans miała, ale przed ostatnim meczem z Dallas Stars przegranym 0-1, tak więc ten bilans się wyrównał, jest prawie że się wyrównał, jest 6-5 po 11 meczach granych w hali East Rutherford. Tak więc widać, że Devils grają w swojej hali kiepsko. Strzał obok bramki. Cały czas jednak Devils. Brylin, Arnott, Stevens, Eliasz.
Jest!
Puchar Stanleya!
2-1 i Puchar Stanleya dla New Jersey Devils, a strzelcem gola jest Jason Arnott. Szał radości. Pokonany po raz drugi dziś Eddie Belfour. I to koniec, proszę Państwa. Szał radości w obozie Devils. Wyobrażam sobie, jak cieszą się teraz kibice tego klubu. Jaka radość w domu państwa Oliwów. Gratulacje dla Devils, którzy po 5 latach przełamali hegemonię zespołów z zachodu.
Chris Webber, zawodnik, który niemożliwe potrafi uczynić niemal zwyczajnym. Przy pomocy najlepszego podającego w lidze Jasona Williamsa i człowieka góry Vlade Divacia. Sacramento Kings muszą się jednak uporać z cierpliwością i finezją samego Karla Malona z Utah Jazz. NBA w środę o 18:00 tylko w Wizji Sport.
Luty w Wizji Sport to miesiąc pełen akcji. Niesamowite zagrania z ligi NBA oraz prestiżowy mecz gwiazd. Błyskawiczne strzały zaciekłe obrony bramki w lidze NHL. To już niemal końcówka eliminacji do Euro 2001 w koszykówce. Rozpoczyna się walka o Puchar Davisa. Kto odbierze tytuł Hiszpanom? Wielkimi krokami zbliżają się finały Pucharu Polski w koszykówce. Pojedynki bokserskie w sobotnich wieczorach z boksem. Czy Unia Oświęcim obroni tytuł mistrza Polski w hokeju? Wielkie koszykarskie emocje w ramach rozgrywek o Puchar Saporty. Oraz dużo piłki ręcznej, Mistrzostwa Świata Mężczyzn, a także niemiecka Bundesliga. Luty w Wizji Sport. Sport to nasza wizja.
5 dobrych powodów, by oglądać magazyn Kosz za kosz. Oto one.
5,
Najważniejsze wydarzenia w koszykówce.
4,
Spotkania ze znanymi i lubianymi, którzy fascynują się koszykówką.
3,
Złote usta, mądre słowa i porady.
2,
Okazja do zapoznania się z koszykarzami.
1.
I oczywiście najlepsze zagrania tygodnia. Kosz za kosz, co tydzień w Wizji Sport.
Bezpośrednia relacja z meczu Ekstraklasy Holenderskiej w piątek o 20 w Wizji Sport.
Mówi się o nim urodzony napastnik. Zawodnik skazany na wielkość. Lecz obecny sezon Christiana Vieriego naznaczony jest kontuzjami i frustracją. W meczu ostatniej rundy przeciwko Hercie Berlin jego drużyna Inter Mediolan wygrała pomimo niezwykle ciężkich warunków. Zobacz, jak powiedzie im się w 1/8 finału Pucharu UEFA przeciwko hiszpańskiemu Alaves w piątek o 18:00.
W 1872 roku Marquis Queensberry zatwierdził regulamin, który stał się podstawą najtwardszego ze wszystkich sportów – boksu. Najcięższego testu siły, odwagi i zaciętości. Ponieważ my traktujemy boks poważnie, w każdą sobotę noc z boksem we Wizji Sport. Najciekawsze wiadomości z